Montować rekuperację. Dzisiaj kontynuują.
Nie mamy rekuperatora, mamy rury.
Następny.
I na potencję dobre. Tu się będzie wojna działa. No tak, tak mi się zrobiło przyjemnie.
Że ma odruch ssania już, nie?
To będzie żarty. Śmiesznie.
Masz policzki po Anicie, jak chomik.
Jak wygląda ten Kuby kurs nurka? No i płynie rybka. Zobaczcie na moje ręce. Witam Was w kolejnym dniu. Wczoraj to był ten dzień, w którym chłopaki przyjechali montować rekuperację. Dzisiaj kontynuują i właśnie jadę do nich. Po drodze chciałam im kupić jakąś, jakieś drożdżóweczki, jakieś soczki.
Everybody's got a problem that they don't know how to solve. Like life don't make no sense at all.
Proszę.
Dałaś chłopakom?
Dałam im piwko zero, kupiłam im i drożdżówki.
Piękna pogoda dzisiaj.
Mhm. Ja się ubrałam w długą sukienkę z... Czekaj, coś masz... O, o, poleciało. Długą sukienkę z krótkim rękawkiem, pełne buty i wyszłam i takie uderzenie gorące, że poszłam się przebrać. Czyli kochanie, teraz tak.
Mhm.
Mamy rekuperację
Mamy. Prawie.
i następny...
Bo nie mamy rekuperatora, mamy rury.
No dobra, ale mamy zamontowane y, rury, które będzie można już zakryć. I następnym krokiem będzie już...
No, muszę upchać tam wełnę. Mierzymy sobie dzisiaj, jaka wychodzi powierzchnia sufitów mniej więcej. Pojedziemy zamówić wełnę jutro pewnie. Na pewno będę chciał ogarnąć w tym urlopie do końca murowanko i wełnę. No a później to już co? No a jak mi starczy czasu, to M-systemy będę kręcił na resztę ścian. No a potem to już tylko stelaże na sufity, to już w sadzie muszę. I regipsy.
I wtedy od nowa wszystko pomierzę.
Tak naprawdę możesz już pomierzyć, jak my nakręcimy M-systemy i je wypoziomujemy.
O, no tylko nie wiadomo jak z kasą będzie, nie? Ale
Finansowo na pewno nie, bo jeszcze piec, schody.
jestem ciekawa, czy te schody nas wyjdą drożej niż jakby były drewniane.
Ale jakbyś robiła całe schody drewniane, to nie zrobisz ich sosnowych. Sosna jest względnie tania, świerk jest względnie tani, ale nie zrobisz sosnowych czy świerkowych.
No nie, pewnie jakiś buk.
Buk, jesion lub dąb się robi tak w zasadzie.
No.
Dąb jest drogi jak hu hu hu.
Buk jest okej, jest dobry w miarę. Wszystko na takim średnim poziomie, nie?
No jesionowe by były super. I na potencję dobre. Drewno jesionowe.
No, pod sypialnią jak znalazł.
Pod sypialnym jak znalazł, super.
<laughs> Gorzej dla syna.
Natomiast...
Mm, mm. Kurka wódka, zobacz kto.
Piec. Piec? Piec? Piec?
Nie wiem kto to jest. Halo?
Pytanie, czy mógłby pan mi tą umowę przesłać mail?
E, jasne, tylko ja będę w domu tak za dwie godzinki dopiero.
Super, dobra.
Ja na maila prześlę, no tak będzie najwygodniej.
Super, to dziękuję w takim razie. To do usłyszenia.
Dzięki, do usłyszenia. Patrz, no wojsko ewidentnie. Tu się będzie wojna działa. O, ewidentnie. No patrz, no tak, no pomaskowane nawet wozy mają.
Chyba tak, nie?
Ja tam wjadę. Wjeżdżam.
Przejazd. Ty wziąłeś kierunkowskaz?
Tak. Żeby ich nastraszyć, wiesz? U nich mieli karabiny, to wiesz. I zobacz, ten park taki, nie? Ładny. A po co mi op-
Nie, świetliki tam zbieraliśmy, pamiętasz?
Ach, to od drugiej strony.
Na drugiej. Powiedz ładnie, jak cię dzisiaj wzruszyłeś na widok synka?
Nieprawda. Nie wzruszyłem, tylko tak trochę wzruszyłem. Bo nie poszły mi łzy do końca, tylko miałem szklane oczy.
Ale ja też.
To jest różnica. A nie, no to ja nie, że jakoś tak super blisko.
Już mówię, nie no, chyba się popłaczę, ale potem
To ja aż tak to nie, ale tak no, no tak, tak mi się zrobiło przyjemnie. No czułem tak wewnętrznie takie. Zobaczyłem tego dziecioka i
małego boksera.
małego boksera.
Czekaj, gdzie ja mam to zdjęcie?
Uwięzionego w ciele kobiety.
Mały Bobuś.
Nie, tylko od kogoś innego jest chyba. To zdjęcie pan już miał na pulpicie zanim ten, zanim weszłaś. Zdjęcie?
To jest nasz, bo ma duży nosek.
Dzień dobry.
Już, hej, cześć.
Zobacz, jak się palca. Normalnie mieliśmy szklane oczy, jak to widzieliśmy, nie? To jest rączka. I tu buźka, to i zobacz, to on
Aha, główka, no.
To tu?
normalnie
A, to jest jeszcze główka, no.
cały czas to wkłada palca do tej buzi.
Jeju, kochany.
Mamy też.
O, i tutaj w trzy D powstaje. Ale to ja mówię, ten moment, to nam się oczy zaszkliły i Kubie, i mi.
No. No.
Bo tu ma łapkę i tu sobie ssie palec, nie?
No. Czekaj, gdzie jak to jest?
Tu ma buźkę,
Aha, no, no, no.
No.
nosek i oczka. I tutaj paluszek już sobie kciuka.
O Jezu, aha, tu ma.
Mówi, że ma odruch ssania już i on tam ma robotę, nie?
O matko, to, to będzie żarty.
No.
I to jest trzy D?
Oglądał sobie, no, oglądał sobie i znowu am, am.
Właśnie? Aha. O kurde. <laughs> Ale fajnie, nie?
O, i takie zdjęcie macie tam, nie? Zdjęcie robił i tam wydrukowywał akurat.
No. O kurde. Ja pierniczę. Ale powiedz mi co, i duży już jest?
Ma sześćset gram prawie.
Uuu.
No to
To już ładnie, nie?
No, o, i otwiera buźkę i obć, obć, obć.
Nie? <laughs> A śmiesznie.
Mówi, że mały bokser, nie?
No to...
On cały czas, cały czas rączkami.
Aha, no bo cały czas się kręci.
I tak się zwinął, że nie chciał współpracować. Ten brzuch trochę mi szturchał, żeby go obrócić.
No. No. Aha.
Naprawdę bardzo dokładnie.
Tak? I fajny był lekarz?
Każdy narząd, tak.
Fajny.
Wszystkie narządy po kolei sprawdzał.
Mhm.
Mówił, że gdyby miał płaski nosek, otwartą buzię na przykład, to by było, że coś jest z Downem, a tu ma wszystko ładnie i wszystko w normie, nie?
No. Mhm. Że okej. No, no, no.
Na przykład jak norma była od stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu, coś tam? Nie, od stu do stu osiemdziesięciu to on ma sto pięćdziesiąt.
Mhm.
Wszystko tak idealnie.
Aha, że tak. Idealnie.
A tutaj z kolei tak jakby usta miał duże, nie?
No. <laughs> On będzie miał tak jak Kuba melodyjna.
Na tamtym zdjęciu koleżanka z pracy mi powiedziała, że wygląda podobnie do, do mnie, bo taki jest okrąglutki.
No. Mhm.
A tu z kolei do Kuby, nie?
No.
Dinozaur jeszcze. Musiał brać tabletki najwyżej.
A takie boczki ma duże.
Ciekawe, czy będzie pyza, czy nie, nie? Że...
No jest już, zobacz, policzki po Anicie, jak chomik.
No.
Nie wiem.
Jestem ciekawa, nie? Czy faktycznie tak będzie, czy nie, nie? No. No, się biorę.
I tłumaczył, że tu jest ten, nie? Na przykład dziurka w sercu.
Babcia cię dotyka, uspokój się.
No.
Jestem przed basenem i przyjechałam zobaczyć, jak wygląda ten Kuby kurs nurka, no bo dzisiaj jest ostatni dzień jego kursu, jakby tego etapu, który odbywa się na basenie, a już kolejny etap odbywa się w jeziorze. Za każdym razem chciałam przyjechać, zobaczyć na basen, jak, jak to wygląda, a za każdym razem jednak coś mi wypadało i nie mogłam, ale dzisiaj już jestem. Jest to ostatnia szansa, więc, więc idę. Może mi się uda Wam coś nagrać. Jest Kuba, tu jest chyba jego instruktor. Wiecie, ten sprzęt, który Kuba ma na sobie, on to się tak nie wydaje, ale z tego co wiem i z tego co Kuba opowiadał, to właśnie to wszystko jest bardzo ciężkie. A jeszcze te długie płetwy, ja pierdzielę. Ja bym nie dała rady w tych długich płetwach. No i płynie rybka. No i niestety muszę wrócić do domu, ponieważ ten balkon, na którym się znajdowałam, był tylko otwarty do godziny osiemnastej, więc przyszła pani i po prostu wszystkich wyprosiła. Ten kurs ma Nie tylko Kubę przygotować do tego, żeby potrafił pływać z płetwami, z tym strojem, z, z butlą i tak dalej. Przede wszystkim, co jest bardzo ważne dla mnie, żebym się nie musiała o Kubę martwić, to to, że jak będzie się znajdował na tych piętnastu metrach, powiedzmy, pod wodą w przyszłości, to, że on poradzi sobie w stresowych sytuacjach, takich jak na przykład zalanie maski, czy, czy nie wiem, że gdzieś tam mu wypadnie aparat oddechowy z buzi. I w momencie, kiedy on będzie piętnaście metrów pod wodą, będzie miał do siebie przyczepiony balast, yy, którego póki nie odczepi, to nie wypłynie na powierzchnię. Yy, Dla mnie jest ważne, żeby on w takich sytuacjach sobie poradził i tego właśnie uczy ten kurs. Słuchajcie, właśnie chciałam wrzucić tego vloga na kanał, który teraz oglądacie, ale stwierdziłam, że muszę Wam coś dograć na temat tego kursu nurka Kuby, bo być może to kogoś zainteresuje, być może ktoś będzie chciał się na taki kurs udać i wtedy no, warto wiedzieć trochę więcej niż to, co chciałam w zasadzie pokazać w vlogu. No więc słuchajcie, powiem Wam pokrótce, skąd w ogóle się wziął pomysł, żeby zrobić kurs nurka. Nie ukrywam, że na początku myśleliśmy o tym oboje, żeby pójść razem, no ale z jednej strony ja nie czuję się na tyle pewnie w wodzie, boję się, a raczej prawie na pewno jestem pewna, że mogłabym w niektórych sytuacjach spanikować i po prostu uważam, że jeśli ktoś robi kurs nurka, to powinien się czuć po pierwsze jak ryba w wodzie, a ja tego poczucia bezpieczeństwa nie do końca, nie do końca to poczucie bezpieczeństwa w sobie mam. Jak to się stało, że Kuba ten kurs zaczął? Jak byłam gdzieś tak na początku czwartego miesiąca ciąży, to poleciliśmy na wakacje na Majorkę. I tam byliśmy z członkiem naszej rodziny, który już ten kurs nurka ma. Zapytał Kubę, czy chciałby spróbować. Po tym, nazwijmy to, kursie, Kuba nie uzyskał jakiegoś certyfikatu, że może nurkować na tyle i tyle metrów, tylko to było w formie sprawdzenia się u niego, czy jemu to będzie odpowiadać. No bo umówmy się, lepiej było wydać około czterysta złotych raz i zobaczyć, czy w ogóle jest sens wydawać tam około dwóch tysięcy na y, cały kurs. I tak naprawdę polecam zrobić tak każdemu, kto się chce zdecydować na kurs nurka, żeby najpierw wydać mniejszą sumę, zanurkować właśnie najlepiej w takim miejscu wakacyjnym. Powiem Wam pokrótce, jak to wyglądało na tej Majorce. To trwało chyba około trzy godziny, jak dobrze pamiętam. Najpierw było takie piętnaście minut przygotowań, czyli pani tłumaczyła, jak to w teorii wygląda, co się na zegarku znajduje, bo tam macie wszystkie takie parametry, które trzeba kontrolować. Też jak oddychać, co zrobić, kiedy maska się zaleje, kiedy, nie wiem, aparat wypadnie z buzi, coś takiego, po prostu teoria. Też znaki. Znaki pod wodą, jak się komunikować z innym nurkiem, no bo nie nurkuje się samemu, nurkuje się zawsze z kimś, wiadomo, w celach bezpieczeństwa, no ale pod tą wodą trzeba się jakoś <laughs> kontaktować, żeby jeden z drugim wiedział, co się z drugą osobą dzieje. Chodzi o to, żeby współpracować, żeby się nawzajem pilnować. Następnie polegało to na tym, że zakładali strój, który okazał się ciężki, zaskakująco ciężki. No i w tym stroju wchodzili pod wodę. Teraz sobie wyobraźcie, że macie na sobie tyle kilogramów, musicie wejść pod wodę, już mi by się jakaś panika <laughs> delikatna włączyła. No i później schodzi się po prostu pod wodę, klęka się na dnie i trzymacie się za ręce. Tak to wyglądało u Kuby akurat. Ja opowiadam, jak to wygląda u Kuby, nie wiem, jak to by wyglądało u innego trenera. Więc y, trzymali się za ręce, schodzili pod wodę i ćwiczyli oddychanie. W tym momencie właśnie u Kuby pojawił się delikatny problem, o którym, z którego jakby miał świadomość. No, mianowicie on, kiedy schodzi pod wodę i ma w sobie ten, w buzi ten aparat oddechowy, to ma taki odruch wymiotny. Miał, już nie ma. Okazało się, że to jest naturalne. Ta pani, która uczyła ich nurkować, wiedziała, co robić, bo mówi, że nie tylko on ma z tym problem. Okazało się, że po prostu to jest kwestia oddychania. Tutaj musiał do końca zrobić wydech i dopiero wdech i problem <laughs> zniknął. Taka prosta rzecz, takie proste rozwiązanie, no ale ktoś mu musiał to jednak uświadomić. No i w dalszym etapie już problemów akurat nie miał, już mu się to mega spodobało. Wrócił z tego kursu bardzo zadowolony, no bo później już coraz głębiej schodzili, oglądali jakieś ośmiornice. Tam wiem, że ta pani dawała, ta trenerka dawała ośmiornicy jakąś taką bransoletkę, bo ośmiorniczki lubią, jak się coś świeci, więc ta ośmiornica sobie tą bransoletkę wzięła. No i, no i pływali, ogólnie zeszli na dziewięć metrów. No i Kuba wrócił z kursu, nazwijmy to kursu, i wrócił z niego mega zadowolony i już wiedział, że chce robić ten kurs taki, wiecie, w pełnej okazałości, kiedy wrócimy już do naszego miasta. No i słuchajcie, ogólnie polecam każdemu, kto chciałby się zdecydować na taki kurs. Sama pewnie kiedy kiedyś będę chciała już się <laughs> zdecydować, kiedy może nadejdzie ten moment, że będę czuła się bardziej pewnie w wodzie.
Y, to na pewno zrobię tak samo, że będąc na jakichś wakacjach skorzystam y, z takiego sprawdzenia się za dużo mniejszą sumę niż, y, niż kosztuje taki kurs nurka. To też kwestia miejsca. Akurat na Majorce kosztowało to około czterysta złotych za takie trzy godzinki. I każdemu polecam najpierw skorzystać z takiej opcji, sprawdzić, czy to jest dla niego, czy to mu się spodoba, czy nie spanikuje. W Olsztynie ten kurs trwał kilka dni. Dokładnie nie powiem Wam ile, bo <laughs> nie pamiętam, bo to się po prostu rozłożyło w czasie. No i był podzielony na kilka takich etapów. Kilka godzin to było, to była teoria, takie wykłady. Później było kilka godzin na basenie, gdzie uczył się pływać, oswajać z wodą, przepływać przez obręcze, takie miał różne zadania do wykonania. No i później już kolejny etap, powiedzmy taki trzeci etap, to już było pływanie w jeziorze, gdzie jest ograniczona widoczność. No i te warunki są troszeczkę inne. A ostatnim etapem był egzamin, egzamin teoretyczny i egzamin praktyczny. Polegało to na tym, że znajdował się przy takiej linie, musiał spuścić powietrze z siebie i w tym momencie leciał dosłownie z dużą dosyć prędkością w dół osiemnaście metrów. To był taki szok trochę, bo osiemnaście metrów w dół, wyobraźcie sobie, jaka to jest zmiana temperatury w wodzie. Więc na dole było strasznie ciemno, totalnie ciemno i zimno. Także tak to mniej więcej wygląda w skrócie. Mam nadzieję, że tak w miarę mm, fajnie Wam opisałam ten cały kurs. Jeśli chcecie zrobić kurs nurka, to sprawdźcie się najpierw, a później um, umówcie się na taki już kurs, za który zapłacicie więcej pieniążków, ale ym, jesteście pewni, że jeśli to zrobicie, to to wykorzystacie. Być może kiedyś też się zdecyduję na zrobienie takiego kursu, tylko na pewno muszę się poczuć bardziej pewnie w wodzie. Póki co nie czuję tego, chociaż chciałabym, <laughs> ale mm, wszystko przed nami. Słuchajcie, kochani, mamy kolejny dzień. Potrzebne są witaminy, potrzebna jest odporność, więc imbir jak najbardziej. Wycisnę z niego sok i, i wypiję to. Niech mi to gardło, wiecie, przepali. Wszystko ładnie obieramy. Ja już marchewkę mam y, obraną. No i teraz biorę się za obieranie jabłek. Wkroję sobie tego buraka, chociaż wydaje mi się, że połówka zupełnie starczy, bo ja nie wiem, czy ja tyle tego soku wypiję. Więc wkroję sobie połówkę buraka i wtedy mi ćwiartka zostanie jeszcze na jeden soczek. No i imbiru taką Może coś takiego. Więc dobra, bierzemy się za obieranie jabłuszek. To jest właśnie duży minus robienia soków z buraku, bo zobaczcie na moje ręce. To zejdzie oczywiście, ale dopiero po kilku myciach. Z burakiem trzeba naprawdę uważać, bo brudzi blat, brudzi ubrania, więc może nie byłoby dużej różnicy co do tej bluzki, ale lepiej, żebym się jednak nie obrudziła. To taki minus robienia soków z buraka, ale jest bardzo zdrowy, ponieważ w ciąży jest nam potrzebny kwas foliowy, jest nam potrzebne żelazo, a burak ma te dwa składniki. Obrałam sobie wszystkie owoce, pokroiłam je na kawałki. Tutaj mamy jabłuszko, buraka, marchewkę i taki kawałek imbiru. Możliwe, że dodam go jeszcze trochę więcej. Zobaczymy po smaku. Teraz słuchajcie, radzę powycierać od razu wszystkie kropelki, plamy, które się zrobiły od buraków. No i zobaczcie, jak mi się udało idealnie wymierzyć szklankę soku. Już myślałam, że się nie zmieści, ale, ale udało się na styk. No i teraz, jak możecie zauważyć, tutaj zbiera się miąższ. Jeśli Wam to nie przeszkadza, to oczywiście jak najbardziej można pić z miąższem. Ja wolę sobie jeszcze raz tą szklankę soku przelać do innej szklanki przez sitko. On nie jest zły, ten miąższ, bo on nie ma w sobie kawałków, kawałków owoców ani warzyw. No ale mimo wszystko ja sobie przez sitko przelewam jeszcze raz, ale nie musicie. Za dużo tego miąższu nie ma, także spokojnie. Też zależy od soku, bo jak robiłam z pietruszki, selera, szpinaku i chyba kiwi, no to tego miąższu było więcej. O, i to, co zostało teraz w sitku, wyrzucam. I zostaje sam czysty soczek.
Come on, baby, take a leap of faith. We got a love that's worth the wait. Darling, you've been on my mind. Gonna love you till the end of time. And I know you're the one. Our story's just begun. I'm never gonna Let you go. With your love, I'd never be alone. There's only one thing I know for sure. I'm never gonna let you go.